Niektórym osobom wydaje się, że kiedy Pan Bóg dotknął je na przykład na mszy świętej z modlitwą o uzdrowienie albo na jakimś kursie ewangelizacyjnym, że kiedy dotknął te osoby, to wtedy już właściwie sprawa jest rozwiązana. Teraz trzeba przyjąć cały oręż pobożności, trzeba zaopatrzyć się w różaniec, trzeba wiedzieć, jakie modlitwy znajomi odmawiają i wtedy będziemy głęboko szczęśliwi. Otóż dzisiaj autor listu do Hebrajczyków mówi bardzo wyraźnie i życzy tym, do których pisze, żeby byli wytrwali w doskonaleniu nadziei. Nadzieję trzeba doskonalić. Kiedy nawracałeś się, to otrzymałeś taką nadzieję. Będziesz szczęśliwy, będziesz mógł się zbawić, ale będziesz szczęśliwy tu i teraz, w tym momencie, kiedy będziesz szedł razem z Panem Bogiem, kiedy będziesz uczył się Pana Boga, kiedy będziesz słuchał Jego słowa, kiedy będziesz przyjmował Jego sakramenty, nawet nie rozumiejąc do końca, o co w tym wszystkim chodzi, ale będziesz to robił, ponieważ wiesz, jedną jedyną wiadomość masz. Oto <clears throat> poprzez te rzeczywistości Bóg chce się z tobą skontaktować. To jest taka nadzieja. Trzeba zaufać i trzeba, tak jak mówi autor listu do Hebrajczyków, cierpliwie, cierpliwie ćwiczyć nadzieję, bo tak jak tam był dany przykład Abrahama, on był cierpliwy w oczekiwaniu i otrzymał w pełni to, na co zasługiwał. My czekamy, ale jesteśmy niecierpliwi, ponieważ nie udoskonalamy naszej nadziei.